Halo, halo, witam serdecznie. Powolnymi krokami zbliżamy się do bardzo interesującego okresu w roku, jeżeli chodzi o gry wideo. Jest to bowiem okres Summer Game Fest, będzie bardzo dużo interesujących wydarzeń, no i z pewnością przedstawionych zostanie też wiele całkowicie nowych produkcji. Jako że można się nawet pogubić z tymi wszystkimi wydarzeniami, no to tradycyjnie, jak co roku, przygotowałem dla was materiał podsumowujący, wszystko w postaci takiego małego kalendarza. Więc proszę bardzo, od razu trzymajcie z tego łączne podsumowanie. Ja na przestrzeni kolejnych, nie wiem, tutaj kilkunastu czy tam iluś minut będę starał się mniej więcej przedstawić, które z tych wydarzeń rzeczywiście warto oglądać, no jakich produkcji można się spodziewać na tych wszystkich wydarzeniach. W takim razie nie ma co więcej przedłużać, a więc przejdźmy do samych konkretów. Po pierwsze mamy The State of Unreal. Jest to wydarzenie przede wszystkim odnośnie nowego silnika Unreal Engine pięć, jakichś tam powiedzmy nowszych wersji, ale czasami rzeczywiście mogą być przedstawione jakieś zupełnie nowe produkcje. Na przykład w zeszłym roku przedstawiono taką grę Marvel tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy Rise of Hydra, charakteryzującą się bardzo dobrą grafiką. No więc kto wie, być może tym razem też będzie jakaś zapowiedź nowej produkcji z jakąś rewelacyjnie dobrą grafiką. Niektórzy spekulują, że nawet Wiedźmin cztery mógłby się na tym pojawić. Nawet był taki tweet od Epic Games, że tam C D Projekt Red to jeszcze polubił. No i niektórzy na tej podstawie spekulują, że być może rzeczywiście pojawi się ten Wiedźmin cztery, ale to już jakieś, nie wiem, teorie spiskowe. Więc tak, myślę, że pod tym względem warto to wydarzenie jednak obejrzeć. Następnie mamy Summer Game Fest, czyli to w zasadzie najważniejsze wydarzenie. No w tym miejscu chciałem to omówić trochę bardziej szczegółowo, jako że przedstawiono już oficjalną listę deweloperów oraz wydawców, którzy zamierzają się pojawić na tym wydarzeniu. Więc proszę bardzo, trzymajcie z tego szczegółową listę na ekranie. Więc po kolei mamy na przykład Bandai Namco. W tym miejscu może być kilka gier, które były zapowiadane już wcześniej, jak na przykład Little Nightmares trzy, czy też ta nowa polska produkcja The Dawn of Badwalker. A mogą być też jakieś pojedyncze gry anime, z tego również znany jest ten wydawca. Kolejny polski producent, wydawca C D Projekt Red. No tutaj deweloperzy mają naprawdę bardzo ambitne plany. Już tam zapowiadali Wiedźmin Remake, Wiedźmin czwórkę, ostatnio nawet Cyberpunka dwa. No ale tak, to już ciężko stwierdzić, jak dużo może być pokazane. Dalej mamy Capcom. Tutaj myślę, że w szczególności Resident Evil dziewięć jest najbardziej prawdopodobne. Na przykład w zeszłym roku odbywało się takie pojedyncze wydarzenie od Capcomu, chyba Capcom Showcase. No i tam była już potwierdzona nowa odsłona serii Resident Evil, ale to tylko w postaci pojedynczego potwierdzenia od twórców. Więc tak, myślę, że w tym miejscu jakiś pierwszy gameplay czy tam zwiastun jest naprawdę bardzo prawdopodobny.
Z następnych deweloperów można wspomnieć o Embark Studios. To są właśnie twórcy The Finals, teraz mają też w produkcji nowy tytuł Arc Raiders. No taki dosyć ciekawy tytuł multiplayer, może zostanie z tego przedstawiona jakaś data premiery. Następnie mamy Kakao Games, to są z kolei twórcy nadchodzącego M M O R P G ArcheAge Chronicles. Więc nie wiem, może z tego też dostaniemy jakiś zwiastun, czy tam może datę premiery. Potem na przykład jest Neowiz, no to oczywiście Lies of P w postaci D L C. Też warto zwrócić uwagę na takie studio Nekki, też całkiem interesującą mają grę w produkcji, tak zwany Spine, gra akcji z trzeciej osoby, więc może tym razem też zostanie ona po raz kolejny przedstawiona. Oczywiście widać także logo Nintendo, może będą jakieś, nie wiem, nowe ekskluzywy na Nintendo Switcha dwa, czy tam jakieś potwierdzenia dat premier dotyczące gier, które były już wcześniej przedstawiane. Może jakiś, nie wiem, Metroid Prime cztery, Pokémon Legends Z A oraz już tam jakieś inne. Raczej nie spodziewałbym się jakichś wielkich zapowiedzi. Takie rzeczy zazwyczaj są już na osobnych konferencjach Nintendo. Myślę, że sporo może być od twórców Pearl Abyss. To są z kolei twórcy Crimson Desert, takiej ambitnej gry akcji R P G w klimatach fantasy. Mają oni też w produkcji jakieś inne projekty, na przykład Plan osiem albo Dokevi, a to już jest raczej mniej prawdopodobne. Z tego co wiadomo, ten Crimson Desert będzie miał najbliżej swoją premierę. Dalej mamy także logo PlayStation, to mogą być jakieś nowe zwiastuny z Death Stranding, Ghost of Yotei, albo jakieś może pierwsze gameplaye z innych wcześniej zapowiadanych tytułów. Tutaj może być na przykład Saros, Fair Games, Wolverine, czy też Intergalactic The Heretic Prophet. Wszystkie te gry zostały tylko i wyłącznie zapowiedziane, ale jeszcze bez żadnych dłuższych gameplayów. Myślę, że Square Enix także ma całkiem spory potencjał. Też mają kilka dosyć ambitnych produkcji w planach, czy na przykład Dragon Quest dwanaście, Kingdom Hearts cztery, czy też nie wiem, może nawet trzecia odsłona z serii Final Fantasy siedem Remake. Dalej mamy też logo Steama. To w sumie ciekawa sprawa, czy Steam dotyczy także Valve, czy może byłaby jakaś zapowiedź odnośnie tego nadchodzącego Deadlocka, tej nowej gry multiplayer. A kto wie, może nawet Half-Life trzy? Tutaj również na necie krążyły różne teorie spiskowe, przecieki, ale to już naprawdę jakieś najbardziej zwariowane predykcje. No jeszcze z jakichś ostatnich Supermassive Games to mogą być jakieś nowe horrory, na przykład ten Directive eighty twenty, kolejny polski twórca Techland, czyli na przykład Dying Light The Beast. No i mamy jeszcze Xboxa, ale raczej nie spodziewałbym się jakichś przeogromnych nowości, no bo tutaj Xbox będzie miał oczywiście kolejne, zupełnie inne wydarzenie. Bezpośrednio po Summer Game Fest odbędzie się także Day of the Devs. To jest raczej nieco mniejsze wydarzenie, skupiające się na tytułach indie czy tam pojedynczych tytułach double A.
Dodatkowo zazwyczaj znajdują się tam także trochę dłuższe wywiady. Więc tak, w sumie wątpię, żeby było to aż tak bardzo warte, żeby siedzieć aż tak późno w nocy. Jeszcze godzinę później mamy Devolver Digital. W przeszłości rzeczywiście były na tym przedstawiane różne interesujące tytuły indie, które jednak się wyróżniały na tle konkurencji. Z tego co wiadomo, w tym roku będzie przedstawiona tylko i wyłącznie jedna produkcja, prawdopodobnie o nazwie Ball x Pit, a przynajmniej taka jest nazwa samej konferencji. Ale to po raz kolejny będzie jednak całkiem późno w nocy. Najwięcej wydarzeń odbędzie się siódmego czerwca, ale będą to już wydarzenia dotyczące przede wszystkim jakichś mniejszych tytułów indie. Na przykład o osiemnastej będzie wydarzenie Wholesome Direct. Są to bardzo liczne tytuły indie z taką charakterystyczną grafiką pastelową, family friendly. Fajnie prezentuje się na przykład format tego wydarzenia, że mamy na przestrzeni godziny dosłownie kilkadziesiąt różnych mniejszych tytułów, no i bez żadnych zbędnych wywiadów, przedłużań, od razu dostajemy po kolei te wszystkie nowe produkcje. Więc tak, pod tym względem myślę, że warto to jednak oglądać. Na przestrzeni kolejnych godzin będzie jeszcze kilka jeszcze mniejszych wydarzeń, na przykład Women-Led Games, czy jakieś gry indie zarządzane przez damskie zespoły. No to już przede wszystkim po raz kolejny jakieś family friendly produkcje z tą pastelową grafiką. Potem Latin American Games Showcase, tutaj już gry indie z Ameryki Łacińskiej. No w zeszłych latach raczej nie było na tym przedstawianych żadnych większych tytułów. Podobnie sprawa prezentuje się także przy Southeast Asian Games Showcase. Po raz kolejny są to pojedyncze gry indie, także z jakimiś wywiadami. Więc tak, myślę, że te wszystkie wydarzenia są jednak trochę mniej interesujące. Potem Green Games Showcase. To jest akurat całkowicie nowe wydarzenie. Z tego co wiadomo, ma ono dotyczyć przede wszystkim jakichś gier podnoszących kwestie środowiskowe. Od razu przedstawiono także studia, które mają zamiar wziąć udział w tym wydarzeniu. Jest to Amazon Games, Lockwood Publishing, Shark Mob, Team seventeen, Netspeak oraz Wicked Saint Studios. Więc kto wie, może zostaną przedstawione jakieś pojedyncze tytuły indie czy tam double A. Co jest jednak dosyć interesujące, dokładnie o tej samej godzinie odbędzie się także Future Game Show, co jest jednak o wiele większym wydarzeniem. Zazwyczaj można na tym zobaczyć dosłownie dziesiątki nowych tytułów. Przede wszystkim są to tytuły indie double A, ale także pojedyncze tytuły triple A. Wiadomo, że w tym roku wydarzenie będzie trwało ponad dziewięćdziesiąt minut. No i jeszcze kilka godzin później odbędzie się także Frosty Games Fest. To jest akurat całkowicie nowe wydarzenie poświęcone grom z Australii oraz Nowej Zelandii. Więc po raz kolejny raczej nie spodziewałbym się jakichś super wielkich nowości.
Ważne wydarzenia będą się także odbywały ósmego czerwca, no i pierwsze z nich to Xbox Games Showcase. No to jest w sumie to drugie najważniejsze wydarzenie z całego tego okresu, po Summer Game Fest. Mogą być tutaj przedstawione różne duże tytuły triple A, wszystko od rodziny Xboxa. Tutaj lista gier może być naprawdę całkiem długa. Na przykład Fable, Gears of War Reloaded, Gears of War E-Day, Perfect Dark, Clockwork Revolution, State of Decay trzy, no już z jakichś mniej prawdopodobnych, na przykład nowa odsłona z serii Halo. Jakiś czas temu przedstawiono bowiem z tego pierwsze fragmenty silnika gry, ale myślę, że jednak może być na to trochę za wcześnie. No i kto wie, może jakieś nowe gry prosto od Bethesdy. W tym miejscu potencjalnie mógłby być na przykład The Elder Scrolls sześć, ale wydaje mi się to jednak także mało prawdopodobne. Jeszcze wiadomo, że całe wydarzenie zakończy się poprzez jakieś dłuższe przedstawienie z The Outer Worlds dwa, czyli tej nowej gry od studia Obsidian Entertainment. Jakiś czas temu stworzyli jedynkę, w tym roku także grę Avowed. No zobaczymy, jak się zaprezentuje ich najnowsze dzieło. Tego samego dnia swoją premierę będzie miał także P C Gaming Show, kolejne wydarzenie z tych ważniejszych. Wiadomo, że tym razem zobaczymy ponad siedemdziesiąt gier, w tym także piętnaście całkowicie nowych World Premiere. Więc tak, to z pewnością będzie trochę dłuższe wydarzenie. Pamiętam, że w zeszłych latach mogło to nawet trwać ponad dwie godziny. No jeszcze na zakończenie tego okresu czerwcowego mamy jeszcze wydarzenie odnośnie Death Stranding dwa, tak zwany Game Premiere. No zapewne będzie to jakiś dłuższy gameplay, może jakieś omówienie od twórców, a to jednak w trochę nieprzystępnej porze. dziewiątego czerwca o czwartej nad ranem, jeżeli chodzi o czas polski. No i na zakończenie trzymajcie jeszcze wydarzenia z kolejnych miesięcy, aż do końca dwa tysiące dwudziestego piątego. No tutaj mamy na przykład QuakeCon odbywający się jeszcze w sierpniu. Mogą być tutaj jakieś gry powiązane z Bethesdą, na przykład I D Software. Mamy także Gamescom, także jedno z ważniejszych wydarzeń w skali całego roku, też zazwyczaj z dziesiątkami nowych zapowiedzi. Dalej we wrześniu mamy jeszcze Tokyo Game Show, także czasami mogą być tam przedstawiane jakieś nowe tytuły, jakieś J R P G prosto z Azji, więc też warto tu jednak się iść. Na zakończenie roku mamy jeszcze The Game Awards dwa tysiące dwadzieścia pięć, przedstawienie nagród za najlepsze gry z całego roku, a także zapowiedzi całkowicie nowych produkcji. W sumie patrząc na całą tą listę, brakuje jednak kilku dosyć ważnych innych wydarzeń, jak na przykład Ubisoft Forward, PlayStation State of Play, czy też Nintendo Direct. Niestety do tej pory nie otrzymaliśmy żadnych nowości odnośnie tych wydarzeń. No i kto wie, może zostaną one jeszcze zapowiedziane na jakiś, powiedzmy, trochę późniejszy okres. Jeżeli nie zapomnę, no to będę wykonywał pod tym filmikiem jeszcze jakieś kolejne update'y. Dobra, więc to było na tyle dzisiejszy odcinek.
Oczywiście, tak jak co roku, spodziewajcie się różnych licznych streamów na drugim kanale, na fybedi Live, przede wszystkim z tych najważniejszych wydarzeń, czyli Future Game Show, P C Gaming Show, Summer Game Fest oraz Xbox and Bethesda Game Showcase. Następnie później będę wykonywał jeszcze dodatkowe podsumowania z tych wszystkich gier z jakimiś dodatkowymi nowościami, informacjami, a to już właśnie na głównym kanale. Dobra, więc na dzisiaj to było na tyle. Jeżeli materiał wam się spodobał, polecam zostawić lajka za dzwonka po kolejne odcinki z przeróżnych gier wideo. Polecam także wbić na mojego Discorda, czy też wesprzeć mnie na stronie Patronite. Więc tak, to było na tyle, ja się z wami żegnam, do jutra.